Dobry, witajcie ponownie. Mamy w naszym mieście nowy nabytek. Jaka szkoda, że nie jestem już dzieckiem. No właściwie to jestem, tak? Bo prawdę poznają tylko ci, którzy są jak dzieci. W każdym razie mamy wspaniały zamek, olbrzymi. Tutaj nie widać takiego wielkości, ale jest ogromny. Jest kilka zjeżdżalni. Także fajnie, fajnie. No i teraz przejdźmy do rzeczy. Przelecimy szybciutko trzy wieczory księżycowe. Dwa bardzo szybko, nad jednym się zatrzymamy. Pamiętacie naszą księżniczkę? Już podobno została uwolniona. Zachody słońca były nie za bardzo ciekawe. Jesteśmy na pierwszym zachodzie księżyca. Zaraz zbliżymy się do niego. Powietrze tam troszkę zapyziałe, księżyc widoczny całkiem nieźle, aczkolwiek troszeczkę zamglony. Nie będziemy się tutaj nad nim rozwodzić, bo niewiele się działo, krawędzie w ogóle nie pracowały. Poczekamy chwilkę i zobaczymy, co się wydarzy, jak się ściemni. No, troszkę tam się w chmurach zadziało. Potem, o, jest jeszcze za jasno, nie widać smugi na wodzie. Potem przejdziemy do drugiego i trzeciego wschodu. A teraz zobaczmy chwileczkę, co tam jest w tych chmurach. Już jest ciemniej i smugę widać, więc możemy co nieco tutaj popatrzeć. I tu mamy takie sobie dosyć ciekawe zasłonięcie, pomimo że tam jest dużo wolnego nieba. Mógłby świecić, to został zasłonięty. O, tutaj to samo, tak? Tam jest takie pasmo niebieskiego nieba, duże. Mógłby tam świecić, ale nie świeci. Tutaj zwróćcie uwagę, że woda go widzi od tej strony chmury, tak? Z górnej krawędzi chmury woda go widzi. Bo widzimy, jak reaguje księżyc na każdą dziurkę tam na tej górnej krawędzi. I potem co było dalej? Aha, i jeszcze napotkał jedne chmury, o tutaj. I tutaj też było zasłonięcie, o w tym momencie. Mamy pełno wolnej przestrzeni na niebie, a mimo to został zgaszony. Potem nic się ciekawego nie działo, bo chmury się takie zrobiły nieciekawe. No i kolejny drugi wieczór. Zobaczcie, jak niewiele chmury oświetla.
I tu już nie byłem nad jeziorem, tylko patrzę z okna chałupy. I święta, święta, kolenda, kolenda. No i co? Tu jest nadal ten samże księżyc. Nic się tutaj nie wydarzyło, po prostu wszedł w chmurę, bo było fatalne zachmurzenie i nie było go więcej widać. I teraz przechodzimy do trzeciego wieczora najważniejszego. Na słońcu nic mi się nie udało wypatrzeć, oprócz samolotów. Bądźcie cierpliwi, wytrzymajcie do końca, to pokażę wam ten trzeci ładny, najładniejszy wschód księżyca. A teraz przypomnijmy sobie zajączki samolotowe. Tu leci samolot i on jest dosyć wysoko nad słońcem, a potem kolejny samolot będzie leciał dużo niżej i porównamy sobie na jednym zdjęciu długość trwania tych zajączków, tak? Wytrzymajcie cierpliwie. I tutaj temu już, ten co leci wyżej właśnie, to mu już dzióbek mu świeci. Pamiętacie nasze rozważania różne samolotowe. Niezwykle ciekawe to jest zjawisko, niezwykle ciekawe. I już mu się brzuszek zaświecił i zmierza do dupki. I to trwało dosyć długo, zanim te wszystkie światła zgasły u niego. Tak, oddalmy się. Coś mi się dzieje z aparatem, no kompletnie wariuje mi zoom. I widzimy, że on dosyć wysoko leci nad słońcem. Wysoko, wysoko. A teraz kolejny, który jest dużo niżej. W ostatniej chwili go złapałem, jak już się zaczął świecić, ale to nic. Interesuje nas ta główna część, podświetlenie brzuszka. I tutaj od dzióbka już mu się przesuwa światło po kadłubie do ogonka i pomału gaśnie. Cały proces trwał zdecydowanie krócej niż u tego, który leciał wyżej, prawda? I teraz porównajmy sobie tamtego wyżej i tego niżej. Na górze jest ten wyżej lecący, a na dole ten niżej. I <laughs> przepraszam, ale nie chcę przerywać. I ten na dole już zgasł, przestał świecić, a ten, który leciał wyżej, nadal świeci i dopiero teraz ogonek mu zgasł. To prawdopodobnie dzieje się tak dlatego, że taki strumień światła latarkowy ma słońce, prawda? No i trzeci wschód księżyca, najładniejszy. Spójrzcie, jaką minimalną powierzchnię chmury oświetla tylko ten wyłażący zza drzew księżyc.
Coś niesamowitego, tak? Wiemy doskonale, dlaczego tak się dzieje. Nie ma innego rozwiązania. On ma taki sam strumień światła jak Słońce, tak? Tylko że ciemniejszy. No i łysy zbliża się do tej chmury. Ta chmura jest taka dosyć bardzo długa i dosyć wąska. Szkoda, że się rozcapierzyła, a nie była taka, wiecie, o regularnych, prościutkich brzegach. Tam wyżej to jest Mars, bo jest koniunkcja Księżyca z Marsem, potem Księżyc zasłoni tego Marsa, ale dużo później. I tam w pobliżu też się Jowisz kręci i jeszcze coś. Dobra, i tutaj Księżyc się zbliża do tej chmury. Idzie do góry, idzie, idzie, ładnie woda go widzi. Świeci, świeci, świeci i tutaj zaczyna się wygaszanie powolne, wygaszanie światła na wodzie, widzicie? W miarę jak on się chowa za chmurę, następuje wygaszanie światła na wodzie. I jest zasłonięcie. Jedynie się odbija na wodzie to te podświetlone chmury. I potem ładnie wychodzi na górę. I znowu woda go widzi. No szkoda, że ta chmura się tak rozcapierzyła. Ale mamy wyraźne, ładne zasłonięcie. Weźmy sobie w tył w przód. Tak. Tam jest pełno przestrzeni, on mógłby swobodnie sobie świecić na tę wodę, ale mimo to zostaje zasłonięty. No zabrakło znowu troszkę szczęścia. Będziemy znowu próbować dalej. No i tak to było, moi drodzy. Weźmy to sobie jeszcze raz pomalutku. I no i co? No i teraz znowu pogoda kicha, leje deszcz, ale jeżeli będzie się <clears throat> coś działo ładnego, no to oczywiście będę wam meldował. Co prawda te obserwacyjne filmy nie za wiele was interesują, bo jest coraz mniej wyświetleń tegoż. No, ale przede wszystkim mnie to są, wszystkie te zjawiska mnie są potrzebne do książki, a z filmów o wiele łatwiej jest mi je wydobyć. No to pa, buziaczki, całuski, do następnego.